Cześć, z tej strony Pasywne Zarabianie. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to oceniam różne aplikacje oraz różne strony, które oferują nam zarobek. Od razu tak na wstępie chciałbym Cię zaprosić na mojego Discorda, gdzie możesz mnie znaleźć. Mo- możemy tam wejść razem w jakąś interakcję i stworzyć coś razem. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci fajną aplikację do zarabiania pieniędzy na PayPal. Aplikacja działa nam ciągle w tle i zarabiamy tutaj na udostępnianiu naszego internetu, podobnie jak z Honeygain czy BitElixir. Oczywiście mamy również inne możliwości zarobku, czyli coś tak naprawdę, co jest wszędzie, a mianowicie wykonywanie ofert. Kiedyś ogólnie sam wykonywałem takie oferty, ale to akurat na FreeCash. Można powiedzieć na początku mojej przygody z apkami. Czy teraz polecam? Jeśli nie macie osiemnastu lat, to oczywiście, że tak, bo kto nie lubi grać w gry. Jeśli chodzi o wypłaty, to zlecić możemy wypłatę przykładowo na PayPal, ale uwaga, od dziesięciu dolarów. Kiedyś to było od pięciu dolarów, ale aplikacja przeszła totalny rebuild aplikacji i wszystko się generalnie pozmieniało. Mamy też opcję wypłaty jako kartę podarunkową Amazon i tutaj już jest minimum pięćdziesiąt dolarów, więc tutaj jest troszkę ciężej to zdobyć. I Wise, cokolwiek to jest. Jeśli chcecie się pobawić w zapraszanie znajomych, to też jest taka opcja. Z tego co pamiętam, dostajecie jakieś dwa dolary na start. Coś koło tego, chyba że to zmienili, no bo generalnie no, aplikacja przeszła mm, totalną jakby zmianę, mm, tak mogę to nazwać. E, wszystko właśnie pozmieniali. E, niestety nie znalazłem informacji na ten temat, ale pewne jest to, że osoby zapraszające mają dodatkowy, e, do, dodatkowe dziesięć procent takiego bonusu na stałe tego, co nasz po prostu znajomy zarobi. Także jest to bardzo fajna opcja. Także to by było na tyle. Czy ta aplikacja jest warta Twojego czasu? To już musisz sam sobie zadać to pytanie. Link do aplikacji będzie standardowo w opisie pod filmem.
But I can also see the consequences.